Dzień dobry, witamy Was w poniedziałek z nad Dniestru. Wspaniały poranek. Przypominam dla, dla tych, co nie oglądali poprzedniego odcinka, że znajdujemy się w Dniestrowskim Kanionie i jest tutaj Park Narodowy. On się, tak jak wyczytaliśmy, ciągnie, ta rzeka tak meandruje i to jest około dwieście pięćdziesiąt kilometrów tego, znaczy nie wiem, czy dwieście pięćdziesiąt kilometrów parku, czy po prostu jakby liczyć rzekę, ale całkiem sporo. <clears throat> Wczoraj też tutaj widzieliśmy, że ktoś spływał na kajaku i powiem wam, że ta rzeka wydaje się, że jest tutaj taka wolna, ale zasuwali całkiem, całkiem szybko. Ta miejscówka okazała się super. Przyjechaliśmy tu wczoraj wieczorem. Tutaj jeszcze były dwa samochody, ale tak mniej więcej koło ósmej, dziewiątej się rozjechali do domu. Później byliśmy już tylko sami. Paliliśmy ognisko. <clears throat> Naprawdę cudowne miejsce. Szczególnie wieczorem było tak, tak cicho, tak spokojnie, ptaszki, jakieś żabki gęgały, no coś niesamowitego. Chciałem polecieć dronem, ale niestety w Ukrainie teraz jest, no z tego co ja się przynajmniej dowiedziałem, całkowity zakaz używania dronów. Nawet mogłoby dojść do tego, że jeśli by tutaj się kręciła jakaś policja, wojsko i zobaczyliby, że lata tu dron, to mogliby go zestrzelić. No więc troszkę mi trudno jakby łamać to prawo i, i latać, bo tak naprawdę tutaj jest dom, ale bardzo blisko jest, piętnaście minut jest stąd wioska i tak samo tam za skarpą też jest wioska, więc w sumie jakbym się wzbił, to ktoś mógłby to dość łatwo zauważyć, no i nie wiadomo, co by się później stało. Także <clears throat> ograniczyłem się do jednego krótkiego przelotu i to jeszcze dopiero wtedy, jak wszyscy stąd odjechali. To jest w poprzednim odcinku, albo wam jeszcze dzisiaj do tego odcinka na koniec wrzucę, także sobie doczekajcie do końca. A dzisiaj w planach, no to chcemy się tutaj jakieś dwadzieścia kilometrów przejechać na drugą stronę, tam będzie most i tam jeszcze zwiedzać okolice, ale zaczniemy od kąpieli. Noc była ciepła, nie zmarzliśmy. W namiocie się bardzo dobrze spało, była cisza, spokój, tak jak wam mówiłem. Także naprawdę ja polecam to miejsce. Jakby ktoś chciał namiary, to piszcie w komentarzu, to, to wstawię wam po prostu albo w opis filmu, albo, albo już tam indywidualnie komuś odpiszę. Łatwo dojechać. Ostatnie dwa kilometry jedzie się po prostu drogą szutrową, ale taką dość równą, więc nie ma większego problemu, żeby się tutaj przedostać. O tym miejscu to za chwilę wam jeszcze opowie Dorenda, bo ona troszeczkę się dokształciła na ten temat, ale ja tylko jeszcze chcę od siebie powiedzieć, że to jest niesamowite, że ta rzeka, ten Dniestr, to w zasadzie wypływa spod polskiej granicy, no tak bliżej Bieszczad. I ja kiedyś, dawno, dawno temu, Praktycznie dojechałem rowerem do źródeł tej rzeki. No może nie do samych źródeł, ale dosłownie Dniestr to była taka tej szerokości stróżka, którą można było przeskoczyć. A tutaj patrzcie się, jaka wielka rzeka. Naprawdę jedna z większych, a może i nawet najbardziej czystych rzek w Europie. Ale o tym więcej Wam już za chwileczkę opowie Dorenda.
No to ja opowiem parę ciekawostek o tym kanionie dniestrowskim. On w ogóle jest bardzo długi, ma dwieście pięćdziesiąt kilometrów i tym samym jest jednym z najdłuższych w Europie. Miejscami ma głębokość nawet do dwustu metrów i w dwa tysiące ósmym roku w internetowym głosowaniu był uznanym za jednym z siedmiu cudów Ukrainy, przyrodniczych cudów Ukrainy. To jest ogólnie bardzo ciekawe i dla ludzi, którzy interesują się geologią i roślinami, i zwierzętami. Nie powiem wszystkich szczegółów, ale jest dużo e, rzadkich roślin i zwierząt i e, w różnych miejscach widać warstwy z różnych epok geologicznych, które są odsłonięte na zboczach. E, więc je-, jeśli kogoś to interesuje, to polecam po-, poczytać w internecie, bo ja się na tym po prostu nie znam, więc nie, nie, nie powtórzę tego, to, co czytałam.
I też jest tutaj, ja tylko dodam, że jest speologicznie ciekawy ten rejon, czyli występuje tutaj całkiem duża liczba różnych jaskiń.
Jaskiń, tak. Jest dużo wodospadów, są ładne lasy. No po prostu pod, pod bardzo różnymi względami jest to ciekawe miejsce i dlatego też jest to park narodowy, ale też są na tym obszarze kanionie dwa parki krajobrazowe i jeszcze jakiś rezerwat chyba. Do lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku Dniester był spławny, a potem się zamulił i teraz można tylko pływać kajakami i takimi mniejszymi tratwami, łódkami i tak dalej.
Tratwami.
Ale był taki inżynier Juri, nazwiska nie pamiętam, który chciał jednak pływać statkiem i rejsy robić, więc on zaprojektował taki statek, który ma dwanaście metrów długości, pięć metrów szerokości, czyli no, całkiem duży. Waży dwadzieścia ton i zanurza się tylko na trzydzieści centymetrów, przez co może pływać Dniestrem.
O,
Nie wiem dokładnie, na którym odcinku pływa, bo niestety internet jest za słaby i nie mogłam sprawdzić na mapie tych miejscowości. <laughs> Ale no to taka ciekawostka. I ten statek nazywa się tak samo jak jego projektant, czyli Juri.
statek Juri.
Tak.
Fajnie byłoby się przepłynąć.
I można nim się przepłynąć ta, chyba tam i z powrotem jakiś odcinek.
Dziękuję, Dorenda, za informację.
Bardzo proszę.
Z tego miejsca, gdzie byliśmy nad rzeką, tutaj do miejscowości Michałowice jest trasa piesza, która ma jeden przecinek osiem kilometra, po prostu ścieżka, można iść na spacer, podobno w piętnaście dwadzieścia minut można przejść. Myśmy musieli objechać samochodem, chyba osiem kilometrów nam wyszło, ale przejechaliśmy tutaj z tego względu, że tutaj pozostały ruiny katolickiego kościoła, słuchajcie, który zaczął być budowany w tysiąc czterysta trzydziestym dziewiątym roku. W tym czasie on był budowany jeszcze ze słomy i z gliny, natomiast w tysiąc siedemset dwudziestym pierwszym roku zaczęto wznosić ceglane mury, a pośrodku znajdowało się pięć ołtarzy. Poświęcenie świątyni w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku. Mówię wam o tym dlatego, bo na tych terenach kiedyś mieszkali Polacy i stąd też wyznanie rzymskokatolickie. A przyjechaliśmy tu też z tego względu, że wczoraj rozmawiałem z tym panem, co wam Dorenda mówiła, i on mi opowiedział historię tego kościoła. No w zasadzie taką przykrą historię tego kościoła, bo jak skończyła się wojna i przyszły, przyszli tutaj Sowieci, no to oni postanowili ten kościół zniszczyć. No bo to nie ich wiara, nie ich religia. I tam na górze stał krzyż i za bardzo nie mogli tego krzyża z, z, zdjąć, więc przywiązali długi sznur i tutaj stał gdzieś Kamaz, no czy Kamaz, czy jakiś inny tam samochód po prostu taki, który w tym czasach pełnił funkcję samochodu ciężarowego, i go ciągnęli. I zrzucili krzyż, ale też przy okazji złamali yy, konstrukcję tego dachu. No i tak to niestety stało. Tam sobie, ja wam zrobiłem przebitkę, to sobie przeczytacie tą informację. Było, był tutaj jakiś magazyn, potem, potem zdaje się świetlica. No i tak dotrwało powiedzmy do tych czasów upadku Związku Sowieckiego i pojawił się tutaj taki starszy człowiek, podobno jakiś bardzo zamożny pan z Polski, który postanowił dać pieniądze na odbudowę tego kościoła i w tym i, w, i za, tą, za jego pomocą z powrotem został odtworzony dach, dzwonnica, znaczy wieża i no i oczywiście znowu jest postawiony tam krzyż. No niestety on później zmarł i jakby to jego dofinansowanie się troszeczkę urwało, ale nie jest do końca tak źle, bo ponoć jego y, córka też dawała pieniądze na budowę tego kościoła. Ja to wiem z opowieści tego pana. O, jest to kościół Świętego Michała, tak też jak nazwa tej miejscowości. Naprzeciwko kościoła stoi też cerkiew, też Świętego Michała. Do środka chyba nam się nie uda wejść, bo, bo jest zamknięte na kłódkę. Gdzieś podobno można by iść po klucz, ale za bardzo nie wiem gdzie.
Tutaj jest kłódka, więc do środka się nie dostaniemy. Może jeszcze kogoś popytamy, może ktoś wie, gdzie można zdobyć klucz i zobaczyć środek.
Raczej tam nic nie ma.
No, ale może jakieś pozostałości są, nie?
Może, no nie sądzę za bardzo, bo usunęli wszystko, a potem było używane jako magazyn i hala, hala, hala gimnastyczna, więc raczej, więc raczej za dużo kościelnego tam nie ma w środku.
Świetlica, nie? Coś takiego. Sala gimnastyczna, no tak.
Choć widać, że zaczęli remontować, są nowe okna.
Tak, no to właśnie ja mówiłem tą historię.
No, no, a tutaj sprawdziłyśmy z Lisą, ale nie ma dzwonu.
Nie ma.
Nie.
Mhm.
<laughs>
I na dzwonnicy jest figura świętego Walent...
Walentyna.
Walentyna, tak.
Zaraz będziemy przejeżdżać przez most na drugą stronę Dniestra. A jeszcze jak chodzi o miasteczku Michalczy, gdzie przed chwilą byliśmy, gdzie jest ten kościół, to jest taka ciekawostka, że to miasteczko powstało już za czasów Kijowskiej, Kijowskiej Rusi, tak?
Rusi Kijowskiej, tak.
Rusi, czyli bardzo dawno było to utwierdzone miasteczko, ale w siedemnastym wieku zostało tak dokładnie zniszczone przez Tatarów, że tylko dwie rodziny zostały. Ale widocznie potem zostało odbudowane, bo teraz żyje.
Muszę wam przyznać, że tu jest strasznie pagórkowato. Do mostu zjeżdżaliśmy w dół. Potem było chwilę równo, z powrotem do góry. Teraz jesteśmy na wzniesieniu, ale będziemy zjeżdżać tam w dół. Tam są ruiny zamku w Czerwonogrodzie. Nie wiem, czy dam radę zjechać, bo droga jest naprawdę kiepskiej jakości, ale może się uda. No i to jest nasz kolejny punkt, który chcemy odwiedzić na naszej trasie. No słuchajcie, dojechaliśmy pod ten zamek. On jest tutaj z tej strony jakieś czterysta metrów dalej, tylko że ja patrzę i widzę, że on jest na terenie jakiegoś ośrodka. Generalnie jest tam szlaban i jakaś wartownia, jakiś wartownik tam chodzi, więc zaraz podejdziemy tam, spróbujemy wejść. Nie wiem, czy nas wpuszczą, trudno mi powiedzieć. Ale wcześniej, słuchajcie, jeszcze chodźmy nad wodospad. Tutaj wam pokażę przebitki z górnej części tego wodospadu, bo jakby są dwie drogi. Jedna droga, no to właśnie taka prosta się w zasadzie z wysokości parkingu dochodzi się do mostku i tam można wodospad zobaczyć od góry. A teraz schodzimy na dół i powinniśmy dojść do tej dolnej części wodospadu. Co ciekawe, z tego co wyczytałem, ten wodospad ponoć nie jest naturalny, został stworzony przez człowieka, ale nie wiem, nie potwierdzam tego, jakby coś takiego wyczytałem, nie wiem, czy to jest prawda. Zobaczymy.
No to jesteśmy przy Dżuryńskim wodospadzie. I, I tak jak Maciek powiedział, że jest zrobione przez ludzi, to tutaj właśnie czytałam, że to jest jedna z możliwych teorii, że albo Turcy to zrobili, żeby woda nie pływała zbyt blisko zamku, albo że monasi, mnisi to zrobili, żeby można było zbudować młyn, albo jeszcze, że jakiś Poniński to zrobił, nie wiem kto to jest. Ale też całkiem możliwe jest opcja to, że rzeczka sama po prostu tak zmieniła swój bieg, że powstał wodospad. W każdym razie ma dwadzieścia metrów wysokości i jest tym samym najwyższym wodospadem równin, równinnym na Ukrainie chyba.
O, ciekawe.
No i pracowały tutaj młyny, tak jak widać mniej więcej na tym obrazku, to kiedyś tak wyglądało. A w latach pięćdziesiątych zeszłego wieku zbudowali też małą, małą energo, elektrostację, elektrownię.
Wielkie elektrownie. Można by się wykąpać, ale jest tabliczka, że nie wolno, a przynajmniej, że park nie bierze odpowiedzialności, jeśli by się coś wydarzyło.
No tak.
A ta pani mówi, że by szanować i nie zabijać płazów i gadów, bo to też jest część przyrody. To jeszcze wam tylko powiem, że ten wodospad znajduje się jakieś dwadzieścia kilometrów od miejsca, gdzie spaliśmy nad Dniestrem, czyli zupełnie niedaleko, ale chwilę się jedzie, ponieważ niestety droga jest tutaj kiepskiej jakości i no jak tam był kawałek trasą, no to można było jechać normalnie, no to później się jedzie po tych dziurach, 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 no to tam się jedzie niestety bardzo powolutku. Więc okazuje się, że zamek jest normalnie dostępny, tylko wiedzie do niego droga tak troszkę naokoło, bo tam jest ten ośrodek, o którym wam mówiliśmy, to jest jakiś ośrodek dla dzieci. On jest, to generalnie tamtędy nie ma przejścia, więc trzeba iść bokiem, ale droga jest całkiem dobra. Idzie się może od parkingu pięć minut, no i zobaczcie, zaraz dojdziemy do zamku. Coś niesamowitego, normalnie zamek, <laughs> wielki zamek. Muszę tu trochę wejść w krzaki, żebyście go zobaczyli w całości. Ruiny zamku, no, ale kiedyś, kiedyś prawdziwy zamek. Wow. Nikt nie pilnuje, można chodzić. Zaraz wejdziemy do środka. Dorenda wam opowie historię. Czyli to jest kościół, tak, Dorenda?
Tak. Bo ja czytałam, że z zamku zostały tylko dwie wieże i dwie wieże stoją tam trochę dalej jeszcze.
Mhm.
To wygląda mi na kościół.
Czyli to są ruiny kościoła, a zamek w takim razie musi być gdzieś tutaj obok. Co zaraz poszukamy.
Tak.
Але візьми в мене рюкзачок.
Patrzcie na to sklepienie, to są po prostu kamienie, cegły, no nie, raczej jakieś takie kamienie wyciosane i one się po prostu klinują w formie łuku. Niesamowite. Niesamowite i że do tej pory stoi. Tutaj co prawda są popę- jakieś popękania, no ale jakby cała bryła się nie zawaliła. Tutaj w ogóle na tym terenie jest bardzo dużo takich ruin, różnych zamków, kościołów. To by trzeba mieć chyba z dwa tygodnie czasu, żeby to wszystko objeździć. My jeszcze może jutro gdzieś podjedziemy do jakiegoś kolejnego takiego zabytkowego miejsca. No jakby nie te drogi, za których się dużo czasu traci, no to można by więcej i szybciej zwiedzać. Ale tu nieraz przejechać dziesięć kilometrów po tych drogach to naprawdę jest wyzwanie. To co, Dorenda, wiesz na temat tego zamku?
Na tego, temat tego zamku wiem, że tak naprawdę już nie jest to zamek, tylko ruiny pałacu. A to było tak, na początku tu był drewniany zamek. On był zniszczony kilka razy. Ja nie wiem, kiedy był zbudowany, ale pierwszy raz zniszczony na pewno w trzynastym wieku. Przynajmniej wtedy, może jeszcze wcześniej był zniszczony. Później w siedemnastym wieku y, jakiś kasztelan z Lwowa postawił <clears throat> y, kamienny zamek, murowany, y, czworokątny z czteroma wieżami. I w tysiąc osiemset bodajże dwudziestym roku ktoś to przebudował na pałac. Rozebrał dwie wieże i część zamku zrobił z tego pałac, a jego syn trochę później uważał, że te wieże jednak są za małe, rozebrał te dwie ostatnie wieże i zbudował zamiast nich dwie większe wieże.
Aha, czyli wszystko jest przebudowane, tak?
A teraz, tak, i teraz zostają tylko te dwie większe wieże, z których jedna się chyba dziesięć lat temu, czy coś takiego, w połowę zawaliła, więc tak naprawdę półtora wieży <laughs> zamku, to znaczy pałacu, czegoś tam zostało.
Zawaliła. A zamek się nazywa...
A nazywa się Czerwonohorodzki Zamek.
Czyli pewnie tak kiedyś wyglądał może w formie pałacu. No, czyli <laughs> zobaczcie, w porównaniu do tych ruin, jak to kiedyś musiało pięknie wyglądać.
Tak. A jeszcze chciałam powiedzieć, że jak zrobili tu pałac, to też dookoła zrobili wielki ogród ładny, z fontanną między innymi. A w pierwszej wojnie światowej pałac został zniszczony i opuszczony, a potem w drugiej wojnie światowej jeszcze bardziej zniszczony i nigdy już nie, go nie odbudowano i zaczął popatrzeć.
Zaczął popadać w ruiny.
Tak.
Tu jest ślepo, tutaj dalej nie przejdziemy. Może trzeba spróbować od drugiej strony, Dorenda, wiesz?
Aha, dobrze, ale pooglądniemy z tej strony.
No to popatrzcie się, jesteśmy w środku tego zamku i <laughs> naprawdę nic z niego nie zostało. To jest pewnie ta wieża, która w połowie uległa zawaleniu. Ta jeszcze się trzyma, ale ja powiem wam, że nie będę tam wchodził. Nie to, że się jakoś specjalnie boję, ale mi się po prostu nie chce. Zresztą co tam więcej zobaczę niż tu. I tam jeszcze coś jest po drugiej stronie, też jakieś ruiny. Ciekawe, ciekawe czego. Widzicie, ze mną jak z dzieckiem. Mówię jedno, robię drugie. Powiedziałem, że nie będę tu wchodził, bo mi się nie chce. A jednak tu wlazłem. I jeszcze chodzę po tej ścieżce. No ale przynajmniej zobaczymy, jak to wygląda z tej strony. I ta wieża, no ruina, ale w nie najgorszym stanie, powiem wam. Podwójny mur, dość gruby. Tu pewnie kiedyś były schodki do samej góry, ale one już się niestety zawaliły, więc tam nie pójdziemy. Hmm. Musiało być kiedyś piękne miejsce. I patrzcie, mamy tu ślady polskości. Pamięci tych, co tut zginęli drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Niech odpoczywae w spokoju. No, czyli po polsku, ale nie do końca napisane. Znaczy nie, no po polsku, tylko niektóre słowa troszeczkę inaczej. To pokaż, Dorynda, <laughs> jakie tu są chaszcze.
No, taka jest dojście do tego wszystkiego.
Trzeba będzie się zaraz sprawdzić, czy jakiegoś kleszcza nie mamy, bo jest tak dużo roślin, że jest szansa, że coś może nas dopaść, ale może nie. Ja wcześniej mówiłem, że jest lepsza droga, ale ona się nagle skończyła i właśnie zmieniła się w takie chaszcze. Ale chyba tu będzie lepsza, nie?
Ona może kiedyś szła tam, nie wiem.
Może.
Nie wiem. Teraz w każdym razie wracamy do samochodu, przestawimy samochód o kilkaset metrów do miejsca, gdzie będziemy nocować.
Tak, bo już postanowiliśmy, że dzisiaj zostaniemy gdzieś w tej okolicy, bo nam się tutaj podoba, a już jest godzina siedemnasta, więc
Na dole koło wodospadów jest fajne miejsce i można tam dojechać. Tak mamy nadzieję, że się uda, że droga nie zrobi problemów dla naszego samochodu.
no to myśmy zjechali na dół pod wodospady. Tutaj jest taki, no jak widzicie, całkiem spory parking.
Jest, są miejsca przygotowane, ławeczki. No i tutaj będziemy nocować. Rozbiliśmy sobie już namiot w tym miejscu. Tutaj mamy ławkę ze stolikiem. Tutaj mamy jeszcze, <laughs> możemy robić, słuchajcie, grilla. Proszę bardzo. Tu jeszcze jedna ławka. Więc tak jak mówiłem, tutaj dzisiaj zostajemy na noc. Ja się z wami pożegnam, ponieważ już dzisiaj chcę resztę dnia troszeczkę popracować, zmontować z poprzedniego dnia film, żebyście byli na bieżąco w miarę co się dzieje, więc też będę potrzebował na to trochę czasu. Ale jutro myślę, że będzie też ciekawy dzień, bo już mamy tutaj jedną ciekawą wycieczkę zaplanowaną w okolicy, także rano sobie składamy namiot i zostawiamy samochód na parkingu i idziemy jeszcze na wycieczkę mniej więcej w tamtym kierunku. Ale to o tym się już dowiecie jutro. A tymczasem dziękuję za oglądanie, dziękuję za lajki, dziękuję za komentarze, za subskrypcję, za wsparcie na Buy Coffee to. A jak ktoś nas jeszcze nie subskrybuje, to również zapraszam, żeby nie przegapić naszych teraz myślę, że prawie że codziennych nowych odcinków z podróży. A jak jesteśmy w podróży, to zawsze jest coś fajnego i przyjemnego do oglądania. Trzymajcie się, pa!
No a ja też się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!